W co dzisiaj zagramy?
Dzisiaj zagramy w Tajemnicze Podziemia. Jest to gra kafelkowa od 6 roku życia dla od 1 do 5 graczy.
No, czyli dla nas będzie banalnie prosto. <laughs>
No, gra jest bardzo prosta. Bardziej chyba przeznaczona do gry z dziećmi. No, celem gry jest umieszczanie naszych płytek podziemi, żeby zbudować labirynt tytułowe podziemia i następnie po prostu punktować.
Mhm. Mhm.
Za jakby dostęp do skarbów dostajemy 1 punkt, a jeśli po drodze natkniemy na potwora, tracimy 2 punkty. Więc gra jest naprawdę banalnie prosta.
Mhm.
Do przygotowanie do gry wygląda następująco. Każdy gracz dostaje płytkę,
Mhm.
zestaw 20 kafelków oraz takie znaczniki, które przy podliczaniu punktów będziemy oznaczać skarby i czerwonym potwory.
Mhm. Dobrze, czyli...
Ola będzie graczem zaczynającym. Ona ma stos ukrytych tych płytek. Ja mam stos odkrytych. Kiedy Ola wyciągnie płytkę, ja muszę dobrać taką samą płytkę i następnie umieszczamy w dowolnym miejscu na swojej planszy.
Mhm, mhm. Tak, tutaj mamy start.
Tak, start to jest wejście do naszych podziemi. I co, chyba zaczynamy.
No to zaczynamy, zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Moja pierwsza płytka.
Czyli zwykła droga.
Tak. A, tutaj musimy, dobrze, niech będzie tak.
No, mamy jakiś początek.
Mhm, dobra, kolejna.
Kolejna droga, dobra.
Mhm. Jak tutaj. Dobrze, ja sobie zamknę może potwora jakoś tutaj. Albo może i nie.
Dobra, może zrobię tutaj w ten sposób na razie dwutorowo, żeby móc pójść.
Dwa wejścia, tak?
Dobra. Dwa wejścia, tak, żeby były dwa wejścia. O, tutaj mam kufer i pająka.
A, pajączek, tak? Dobra, dwa kuferki, pajączek. No, pajączek nam niepotrzebny.
Niepotrzebne, więc można go zamknąć, żeby nie wejść do niego, tak?
Zaraz zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Mhm. Dobra. Moja kolejna. Czyli to jest ta T, tak?
A to jest to, tak?
Dobra, zamknę sobie tutaj mumię, żeby nie było do niej dostępu. Kolejna płytka z pieniążkami, tak.
Z dwoma monetkami. No i tutaj jakoś to trzeba sprytnie rozłożyć.
O, może tak. U siebie.
No, zrobimy sobie tu blokadę do potwora.
Mhm. No właśnie, żebyśmy jak najwięcej skarbów, tutaj mamy kielich, tak, mogli zdobyć, a jak najmniej potworów na naszej drodze, żeby było, prawda?
Może uda nam się tam drogę zbudować. Kielich.
O, tutaj się nie uda. A tutaj też chyba nie. Dobra, ja sobie tutaj spróbuję gdzieś wyżej. W takim razie moja kolejna płytka z takimi rozgałęzieniami.
No i to już trochę lepiej wygląda.
U mnie troszkę gorzej, ale nie wiem dlaczego.
O, nawet idealnie, nawet idealnie.
To jest do góry nogami. To tu mi się nie uda i tutaj też mi się nie uda, żeby dostać się później do skarbu, żeby sobie nie zablokować. Dobra, spróbuję może w ten sposób. Dobra. Jakoś poszło. O, tutaj mam z jakimś gnomem zielonym. Czyli żeby tutaj do tego gościa nie dotrzeć. A tu go zamknę.
A jakby to teraz zrobić?
O, żeby zablokować sobie właśnie to. O, myślałam, że ty masz taki układ jak u mnie, ale widzę, że trochę inny. Na planszy?
O, inaczej kombinuję.
No, ale nie, chodziło mi o tutaj rozłożenie tych potworów.
Ale każda plansza inna jest.
Tak, każda plansza jest inna.
Co tam masz?
Mhm, tu mam ten srebrny kielich. O. I znów nie jest najłatwiej się zorganizować tak, żeby móc tutaj Przejść, dobra, ale spróbuję na razie tak. Dobra, kolejna płytka z diamentem, niebieskim diamentem.
Z diamentem.
Dobrze, spróbujmy tak.
No dobrze.
Tak, to już podejrzewam wcześniej z duchem.
Duch i skarb trzeba to jakoś rozsądnie podzielić.
Duch i skarb.
Albo po prostu zaryzykować.
Właśnie, tutaj niestety
Dobra, sobie zafunduję świadomie minusowe punkty.
może być. Tak, ja chyba też z tego względu, że może być trudno to ominąć. Chociaż może tutaj spróbuję. Dobra, zobaczmy.
Nie wiadomo, co się później wylosuje.
Nie wiadomo, ale zobaczmy, niech będzie tak na razie, może spróbuję. O! No i właśnie.
No, ja tu dla niego mam piękne miejsce przygotowane.
No i właśnie. A ja niestety nie. Nie uda mi się go odciąć raczej. A ewentualnie jak odetnę, ale też nie. Dojście do skarbu mogłabym odciąć. No dobra, zrobię tak. Odetnę dojście do skarbu po prostu.
Z koroną.
Korona, złota korona. A nie, tutaj nie przejdę wtedy. Ale tu. Ale też do korony nie przejdę wtedy.
No mi się udało dopasować. Mam jeszcze w razie czego w rezerwie miejsca na potworka, jakby jakaś nie pasowała płytka.
Dobra, tutaj niestety będę miała pewnie dojście do potworka, ale zobaczymy. Jeszcze 3 płytki nam zostały. Zobaczymy, co kryje się dalej. I dalej kryje się nietoperz.
Dobra, sobie właśnie odrzucę tą płytkę.
Co oznacza? Czekaj, jakbym tą płytkę jakoś tutaj ułożyła inaczej, też się nie uda. Nie możemy wymienić, prawda?
Nie.
<laughs> Dobra, zrobię to w ten sposób. No niestety nie uda się inaczej. Dalej mam nie, to jest pierścień, tak? Złoty.
Złoto obroża.
Złota obroża. <laughs> Złota obroża.
I nawet fajnie wypadło. Bardzo fajnie. Chociaż nie, zrobimy inaczej. Nie chcę ryzykować, że tu się zamknę.
A tu właśnie. O, mam problem teraz. Chociaż o, może mi się uda uniknąć tutaj tego. O nie, nie uda się tego jednego ducha pewnie uniknąć. Dobrze. I ostatni kafelek. <laughs> Zielona obroża. I bardzo
A, tu sobie chyba zablokuję.
podobnie.
A nie, dobra. Nawet jest ok.
No, ja sobie zablokowałam też tutaj skarby, ale dzięki temu też nie będę miała spotkania z nietoperzem.
To co? Podliczenie punktów. Może wytłumaczę, jak to wygląda.
Tak, czyli
Czekaj, rozsypmy sobie.
potrzebujemy tych znaczników, właśnie może wymienię.
Rozsypmy sobie trochę tych znaczników, żeby łatwiej było nam je pobierać.
Tak.
I ogólnie jakby podróżujemy sobie po tym labiryncie i wszystko, co napotkamy na naszej... O, po lewej stronie dużo nie masz, masz tylko dwa skarby.
No tak, akurat tak wyszło. <laughs>
I po prostu sobie zaznaczamy
Tak, każdą rzecz znacznikiem.
każdą rzecz, tak jakbyśmy sobie tutaj szli. No i tak naprawdę została Ci druga strona. I co tu mamy? Mamy tu dostęp tutaj do dwóch monetek. Do mumii nie ma dostępu, bo mamy ścianę.
Tak, tutaj mam obrożę po drodze.
No już tak nazwana została obroża, ale w sumie tak wygląda.
No tak, niech będzie.
I tu mamy też, no trochę tych skarbów.
Tak.
Mamy tu dwie skrzynki, obroża i kielich.
No niestety przez to, że...
Ale nie ma żadnych potworów.
No właśnie, próbowałam jak najwięcej skarbów, a jednocześnie uniknęłam też potworów, no musiałam poblokować, tak, dostęp do tych skarbów, no ale zobaczmy jak u ciebie.
Ładnie wyszło, widać tutaj mamy 9 punktów, żadnych minusowych, więc jest to całkiem niezły początek.
Tak. Dobra, no to zobaczymy jak u ciebie, tak.
Może podsuniemy moją teraz.
Tak.
I zobaczymy u mnie, jak to wyszło. No i tak, zacznijmy od lewej strony. Idziemy sobie tutaj, mamy diamencik, mamy koronkę, obrożę, no i tutaj czerwony znacznik na ducha. I to chyba wszystko, co mamy tak z lewej strony. Z prawej strony natomiast mamy tutaj od razu ładnie dwie skrzynki. Potrzebuję więcej żółtej. Skrzynie tutaj po drodze. Tu mamy dwie monetki. Bardzo. Idziemy dalej.
I w sumie.
Tu mamy drogę, mamy skarb.
Aha.
Mamy kielich. Mamy tutaj dwie skrzynie.
I zieloną obrożę. Ładnie to wyszło.
Nie, gdzie?
No tutaj to masz przejście.
A stąd masz przejście faktycznie.
Więc mamy 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13, minus 2, 11 punktów.
11, o, czyli wygrałeś ze mną.
No, udało się wygrać.
Udało się wygrać.
I jak widzicie, gra jest banalnie prosta.
Wygrałeś.
Bardziej do gry z dziećmi, bo
Też tak mi się wydaje. Dla nas jest to po prostu prościutkie zadanie.
no, nie ma jakiejś takiej dla nas mocnej rywalizacji tutaj, żadnych jakichś większych emocji. Ale gra na pewno jest bardzo szybka.
No i przyjemna, tak przyjemna do zagrania.
No, jakbym miał ocenić z mojego punktu widzenia takie 5 na 10.
No ja myślę, że podobnie, tak, bo nie ma tutaj, tak jak powiedziałeś, żadnej ekscytacji dla nas, w związku z tym, że graliśmy też już w gry znacznie trudniejsze.
No tak z plusów mogę powiedzieć, no gra bardzo prosta, idealna do gry z dziećmi. No ale z minusów zdecydowanie za prosta.
No tak, jeśli mamy grać jako dorośli gracze, to niczym ta gra nas tak naprawdę nie zachwyci.
I to wszystko na dzisiaj.
Zapraszamy do subskrybowania naszego kanału, aby być na bieżąco ze wszystkimi filmami, nie tylko z tematyki gier planszowych. Mam nadzieję, do zobaczenia.